Bolesław Strzemiński, trener Prochu Pionki, po przegranym meczu jeden do trzech z Zamłyniem Radom. Zadałem takie samo pytanie trenerowi Sikorskiemu, zadam to samo trenerowi Strzemińskiemu. W czym był Proch gorszy od Zamłynia dzisiaj, że ten mecz przegrał?
Nie byliśmy zespołem gorszym, byliśmy zespołem, który w sumie miał przewagę, natomiast tracimy fatalne bramki. A co, a co gorsze w tym wszystkim, to wiadomo, że wynik, wynik powoduje pewne rzeczy, mobilizuje zawodników, jak się prowadzi, jak się remisuje, jak jest na styku, to się, to się zespół inaczej mobilizuje, natomiast tracimy fatalne bramki, a w sytuacjach podbramkowych, gdzie nam brakuje dokładnego podania, tego końcowego podania, no nie mamy tego, no nie mamy tego. Może wpłynęły na to te praktycznie dwa tygodnie przerwy z tym koronawirusem, no brakuje nam takiego czucia w końcówce, w końcówce wykończenia akcji. I to, i to jest głównym, głównym powodem, bo chłopcy dzisiaj zostawili bardzo dużo zdrowia, byli zespołem, który biegał, który walczył, natomiast no brakuje nam tego, tej kropki nad i, i, i to jest nasz, nasz największy mankament.
A czy po dzisiejszym meczu możemy powiedzieć, że pod względem fizycznym już wyglądamy ciut lepiej niż te jeszcze trzy cztery dni temu w sobotę z Mazowszem?
No, był pan dzisiaj na meczu i, i widział pan, że fizycznie żeśmy dzisiaj wyglądali akurat dobrze. Może pogoda, która była, też wpłynęła na to, bo było chłodniej, yy, ale fizycznie byliśmy zespołem, który, który, który no, no nie odbiegał, tak jak żeśmy załóżmy yy, w drugiej połowie z Grójcem mieli ten, tą drugą połowę kryzysową, tak tutaj żeśmy cały czas dążyli do wyrównania, do zmienienia wyniku. No, grając jedenastu przeciwko dziesięciu dostaliśmy bramkę. Też to o czym świadczy. Brak koncentracji w jakimś, w jakimś momencie. No natomiast ta trzecia bramka na trzy jeden, no to już była konsekwencją tego, że, że sędzia nie zagwizdał jednego faulu, drugiego, puścił tą akcję przeciwko, faule były na naszych zawodnikach, puścił tą akcję i to... No, mówię, następny ciężki mecz. Jeżeli nie zaczniemy robić punktów, no to będą problemy.
Trenerze, wiem, w tym meczu dużo fauli, dużo żółtych kartek, dużo kontrowersji, tam krzyków na boisku. Ja wiem, że trenerzy nie lubią pytania o to, jak, jak wyglądało sędziowanie, ale trener się do tego odniesie, czy nie chce na ten temat rozmawiać?
Mogę się odnieść, no z koniem nie można się kopać, nie? No, oni mają gwizdek, oni decydują, natomiast sędziowali w jedną i w drugą stronę fatalnie.
Na koniec jeszcze jedna rzecz. Czy trener Strzemiński ma w głowie jakiś pomysł, albo będzie chciał coś zmienić przed meczem z Oskarem, coś ulepszyć, coś poprawić, coś innego wprowadzić, czy, czy raczej na to nie ma czasu i, i, i idziemy do przodu?
Panie Jakubie, zadaje pan pytania, co możemy ulepszyć? Proszę mi powiedzieć, mamy dwunastu ludzi, nie mamy Jaworskiego. Jeżeli będziemy mieć Jaworskiego, no to możemy coś zmienić. Nie mamy Jaworskiego. Praktycznie zmiany w przodzie są zmianami, które nam nic nie dają, bo zdaje pan sobie sprawę z tego, że, że no dzisiaj też Meks został wpuszczony. Dzisiaj miał yy, grać zdecydowanie do przodu, miał jeździć do przodu, miał się, miał dryblować, miał wchodzić w pole karne, no to znów grał z tyłu. No więc yy, nie mamy możliwości ofensywnych jakichś wielkich zmian. Dlatego yy, mówiłem, nie mamy prawa, załóżmy, puszczać Pachlerskiego, a, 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 a zostawiać, załóżmy, Meksa. No, no, dociągnęliśmy jakoś, jakoś ten zespół, żeśmy dociągnęli, że na dzień dzisiejszy mamy czternastu, piętnastu zawodników fajnych. Nie ma Jaworskiego, nie ma, yy, nie ma Kowala, mamy yy, trzech zawodników jeszcze młodych, takich, którzy, których, którzy się muszą przyzwyczajać, których musimy spokojnie wprowadzać do gry, żebyśmy na wiosnę mieli z nich, z nich pociechę. I, i nie mamy wielkiego pola manewru. No, no przecież jak patrzymy na ławkę rezerwowych, to, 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 to nie mamy wielkiego wyboru. Nie mamy tak, że załóżmy yy, wpuszczamy zawodnika, załóżmy ktoś ma słabszy dzień, to wpuszczamy zawodnika, może deczko słabszego. No przeważnie wpuszczamy zawodnika, który no troszeczkę odstaje.
Dziękuję bardzo, miłego wieczoru życzę.
Proszę, panie Jakubie, dziękuję.
Środa, dwudziestego szóstego sierpnia, w zaległym meczu pierwszej kolejki czwartej ligi Zamłynie wygrywa z Prochem Pionki trzy do jednego. Że nie będę tego komplikował, zadam bardzo proste pytanie. W czym było Zamłynie lepsze, że wygrało dzisiaj z Prochem Pionki?
Na pewno dzisiaj zagraliśmy e, troszkę inaczej. Ustawiliśmy się bardziej w defensywie, daliśmy zespołowi z Pionek, e, oddaliśmy troszeczkę pole, ustawiliśmy się niżej i czekaliśmy na swoje sytuacje i w pierwszej połowie taką bramkę strzeliliśmy, z, można powiedzieć, po, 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 po kontrze i, i wygrywaliśmy jeden zero. E, druga połowa już troszeczkę inna. E, dobra w, w naszym wykonaniu, myślę, może nie mieliśmy dużo tych sytuacji, ale, ale stworzyliśmy sobie jedną, dwie i je wykorzystaliśmy i bardzo się cieszymy z tych punktów. Chwała za to dla chłopaków, bo po raz kolejny kończymy mecz w dziesięciu, a pokazali charakter, dlatego mówię, dzisiaj wielkie brawa im się należą, bo czekał nas ciężki mecz, wiemy, że w tej lidze musimy punkty wyszarpać. Tak jak my, zespół Beniaminka, musimy w każdym meczu wyszarpać te punkty i wiemy, że ta liga jest ciężka dla nas, ale mówię, dzisiaj pokazaliśmy się, myślę, że z dobrej strony.
To dopiero dla was trzeci mecz, dobrze mówię? Trzeci, tak.
Tak.
Trzeci mecz, no właśnie, początek ligi, więc trudno może aż, aż tak, tak, tak daleko idące wnioski, ale nie jest trochę tak, że przy czternastozespołowej lidze po dużą rolę, przy tak wyrównanej stawce będzie pełniło przygotowanie fizyczne, charakter, ambicja, takie cechy wolicjonalne. Ja mówię w gronie tych drużyn, które będą biły się o utrzymanie, bo chyba dzisiaj wy wszystkie te warunki spełniliście, tak?
No zgadza się, no chyba to, co pan powiedział, no takie cechy muszą być w każdej klasie rozgrywkowej, czy to jest Ekstraklasa, czy czwarta liga. Eee, byliśmy na to przygotowani, mówię, spełniliśmy dzisiaj wszystkie swoje założenia i mówię, jestem dzisiaj bardzo zadowolony z drużyny.
Czerwona kartka Dla Grygiela słuszna, niesłuszna? Jak trener to widział?
No i teraz już, teraz już nie wiem, bo mówię, dzisiaj troszkę sędziowie wprowadzili, e, mi się wydaje, trochę takiej złej atmosfery na boisku i, i mówię, że też tych kartek było bardzo dużo, dlatego nie chcę teraz tego komentować. Ja mówię, jestem zadowolony dzisiaj ze zwycięstwa. Cieszymy się z trzech punktów i w sobotę jedziemy na następny ciężki mecz.
A cel dla Zamłynia na rundę jesienną? Jaki sobie cel postawiliście? Ile tych punktów chcecie mieć po rundzie jesiennej? Albo które miejsce w tabeli?
Cel jest utrzymanie, a jak to będzie, to mówię, zobaczymy. Ja bardzo spokojnie do tego podchodzę, także z, z, mówię, zobaczymy, jak się zakończy ta liga.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.